Jacek Cholewiński, witam Państwa bardzo serdecznie. Wiem, że Państwo czekają na tę chwilę, bo to jest właśnie moment zamknięcia giełdy papierów wartościowych. Popatrzmy. Główne indeksy GPW podzielone. WIG20 na zielono, mWIG 40 i sWIG 80 poniżej zera. Po wynikach Orange i grupy Kęty akcje obu spółek spadają. Dlaczego? Zapytam o to za chwilę naszych ekspertów. Smyk rozpoczyna dziś IPO. Spółka liczy na 150 milionów złotych wpływów. Cena maksymalna oferowanych akcji została ustalona na poziomie 13 złotych. No to popatrzmy, czy czegoś tutaj nie skonfabulowałem, jeżeli mogę użyć takiego słowa. Nie, wszystko w porządku. 88 setnych na plusie WIG20, mWIG 40, sWIG 80 na minusie, bo wiedzą Państwo, że przy takich danych, przy takich poziomach to te wartości się mogą w każdej chwili zmienić. Wyczekiwani przez Państwa Maciej Leściorz, dyrektor do spraw sprzedaży i edukacji w CMC Markets i Rafał Grzeszyk, zarządzający funduszami w Uniqa TFI. Witam Panów bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie również.
Panie dyrektorze i panie Rafale, zaczniemy od pana dyrektora. Kilka żołnierskich słów a propos tego diagramu, który widzimy i przechodzimy do konkretów.
My, pomimo tej czerwieni, która tutaj się rzuca w oczy, jest na tyle niewielka, te spadki powiedziałbym neutralne, a więcej widzę optymizmu wynikającego z kapitału zagranicznego, który tutaj na rynku polskim się utrzymuje i te wzrosty na WIG-20, które też nam podciągnęły indeks WIG, więc ogólnie sesję myślę, że można określić całościowo jako pozytywną. Wciąż mamy te lokomotywy w postaci Orlenu i KGHM-u, które nam ten indeks ciągną, banki, które w ostatnim miesiącu zachowały się relatywnie silnie, też nie oddają swojego kapitału, także to jest taki pozytyw pod koniec tego tygodnia, który daje jakieś światełko nadziei również na kolejny tydzień.
Panie Rafale?
Jesteśmy blisko na WIG-u 20 kolejnego jakby poziomu 3000. No i mam nadzieję, że może w dniu jutrzejszym uda się ten poziom osiągnąć. Wydaje mi się, że w dalszym ciągu w wypadku giełdy papierów wartościowych w Warszawie możemy mówić o trwającej jednak hossie. Mieliśmy kilka słabszych tygodni. Natomiast teraz po raz kolejny widzimy, że ten właśnie punkt 3000 na WIG-u 20 jest już w zasięgu i może w dniu jutrzejszym czy w kolejnym tygodniu uda się ten poziom osiągnąć. Także trzymam kciuki i jestem w dalszym ciągu jakby optymistycznie patrzymy w przyszłość w wypadku polskiej giełdy. I tu postawię kropkę.
Bardzo dziękuję za syntetyczne ujęcie obu panom. Panowie, mamy najnowsze dane z Kent i z Orange. Miałem dzisiaj przyjemność porozmawiać z członkiem zarządu Orange, który twierdził, że dane są bardzo optymistyczne i napawają tym optymizmem na przyszłość, że te długofalowe plany spółki są jak najbardziej w jasnych barwach widziane. No a inwestorzy jakoś te dobre dane odebrali, powiedzmy, mniej entuzjastycznie. Panie dyrektorze.
No, często tak bywa, że tutaj co innego oczywiście mówi zarząd i co innego wynika z samej konferencji spółki, a co innego to reakcja inwestorów. No i oczywiście z tym mamy do czynienia również i teraz. Myślę, że tutaj prognoza całoroczna, która została podtrzymana wprawdzie przez spółki, ale mówiąca o niezbyt dużym jednocyfrowym wzroście przychodów, to jest to, co spowodowało, że tak naprawdę mamy do czynienia ze sprzedażą faktów, które były przez rynek oczekiwane, czyli wcześniej zostało to w pełni zdyskontowane przez inwestorów. No tu oczywiście ta prognoza ona wynika między innymi z wyższych kosztów finansowych tutaj zakupu 5G, ale same fundamenty spółki, i tutaj myślę, że można się podłączyć pod słowa prezesa spółki, są cały czas pozytywne. Wyniki spółka na przestrzeni ostatnich kwartałów prezentuje dobre. Tutaj patrząc nawet na wykresie Orange, jesteśmy w długoterminowym trendzie wzrostowym. Te korekty nie są głębokie, także również analitycy techniczni myślę, że mogą tutaj czegoś poszukiwać, a pod względem fundamentalnym no na pewno ważne jest to, że wzrasta liczba klientów, zwłaszcza w tych segmentach mobilnych kluczowych dla spółki. Wyniki spółka prezentuje pod tym względem najlepsze od 4 lat, także tutaj to wszystko nam się układa w całkiem pozytywny obraz z takimi krótkoterminowymi problemami, które być może w momencie, kiedy rynek też wybije kluczowe poziomy, czyli byśmy przebili ten poziom 9,20, 9,25, techniczne opory, to również mogłoby nam otworzyć drogę do kontynuacji tej trwającej już długo hossy.
Panie Rafale, czy chciałby pan coś o Orange'u dodać, czy na przykład wolałby pan o Kętach porozmawiać?
To może już dosłownie jednym zdaniem. Jakby tutaj zgadzam się z moim przedmówcą, że te wyniki po stronie Orange'u były bardzo solidne. W mojej ocenie jakby brakuje takich, jak my to nazywamy w branży, triggerów, czyli jakiegoś wydarzenia czy bardzo dobrych wyników, które by spowodowały, że inwestorzy odbiorą je pozytywnie na tyle, żeby ten kurs jakoś istotnie mocno, mocno przesunąć. O ile w długim terminie to należy to jakby podkreślić, że ta strategia spółki wdrażana od wielu lat dzisiaj przynosi swoje efekty. No i spółka jest bardzo mocna w segmencie światłowodowym, dzięki czemu również pozyskuje klientów na inne swoje usługi. Natomiast w krótkim terminie po prostu brakuje triggerów i jednocześnie no, spółka jest na tyle dzisiaj jakby wyceniona, że jak wskazują analitycy z domów maklerskich, jest tam tak zwany pewien upside, czyli zalecają akumulowanie walorów spółki, ale brakuje takiego jednego wydarzenia, które mogłoby sprawić, że ta spółka będzie tradować się na wyższych jakby multiplach i że ten będzie istotny wzrost kursu. To może już jakby przechodząc teraz bezpośrednio do tematu Kęt.
Tak, bardzo proszę o Kęty. Mhm.
Tutaj również mieliśmy do czynienia, bym powiedział, dosyć z podobnymi wynikami co do spółki Orange. Czyli te wyniki były dobre, zostały dobrze ocenione przez analityków. Natomiast to, co pozostaje w pewnym sensie w dalszym ciągu jakby niewiadomą, to jest kolejny rok, bo rynki tak naprawdę już zaczynają dyskontować rok 26. I to, co wybrzmiało w trakcie trwania konferencji, to jest jednak trudne otoczenie. Znaczy zarząd spółki wielokrotnie wskazywał na to, że te wyniki są, jeżeli jakby odniesiemy je do bardzo trudnego otoczenia, w którym działa spółka, należy je oceniać bardzo optymistycznie. Ale to, co my widzimy, że to poprawa otoczenia, która jest oczekiwania, po raz kolejny przesuwa się na kolejne kwartały. I wydaje się, że bez tej jakby poprawy tego środowiska, otoczenia, w którym działa spółka, no spółce może się nie udać jakby na tyle poprawiać swoje wyniki finansowe, żeby inwestorzy to odbierali na tyle, powiedzmy, pozytywnie, żeby ten kurs mógł rosnąć. Tym bardziej, że oczekiwania rynku wobec spółki Kęty są bardzo wysokie, co wynika z faktu, że jest to spółka, która cieszy się bardzo dobrą renomą wśród inwestorów. No i dzisiaj jakby jest znowu ten jakby mały znak zapytania, pewnie czy spółce uda się dowieść te oczekiwania w kolejnym roku wobec faktu, że to otoczenie jest w dalszym ciągu trudne.
Panie dyrektorze, czy coś jeszcze dodałby pan o spółce Kęty?
I tu
No to jest taka dość ważna spółka dla inwestorów, bo pięknie płaci dywidendy od wielu lat i myślę, że stanowi podstawę wielu portfeli wśród inwestorów indywidualnych na naszym rynku.
Tak, myślę, że tutaj fundamentalnie zostało wszystko już wyjaśnione, natomiast zwróciłbym uwagę raz jeszcze na wykres spółki, no bo tutaj mamy dość ciekawą sytuację w kontekście technicznym. Spółka przez niemal 2 miesiące konsolidowała się w takim bardzo wąskim zakresie. W zasadzie była przyklejona do poziomów 920 i tutaj z drobnymi odchyleniami w górę i w dół i potem po korekcie ta konsolidacja nam się przesunęła poniżej poziomu 900 zł i w sumie w ciągu jednej sesji, gdy powróciliśmy ponad poziom 900, czyli takim hukiem przebity został opór i wróciła w okolice tej konsolidacji, ponownie się konsoliduje. Dziś po dzisiejszych wynikach niewiele się tej sytuacja zmieniła, czyli widać, że rynek ponownie się w te okolice, do tych okolic przykleił, czyli mamy taki wąski zakres kanału, w którym się spółka utrzymuje. Także tutaj też pod tym względem jest to spółka dość trudna teraz, przynajmniej w krótkim terminie do inwestowania, no bo konsolidacja jest czymś, czego no, inwestorzy raczej nie lubią, tutaj oczekują konkretnego ruchu, konkretnej dynamiki. No wydaje się, że faktycznie biorąc pod uwagę zakres tej konsolidacji, znowu można oczekiwać, jeżeli któryś z tych poziomów zostanie przebity z góry lub z dołu, tutaj też dynamika natychmiastowa będzie spora. Póki co rynek jest spokojny.
Panowie, o rosnącym Orlenie i KGHM-ie być może zdążymy za chwilę, bo o Orlenie i KGHM-ie dość często mówimy. Natomiast ja mam dla Państwa prośbę, taką nietypową i bardzo mnie cieszy, że tą moją prośbę wyczytał mi w myślach nasz Jerome Powell, który proponuje rzucić okiem na GreenX Metals, który to sobie GreenX Metals wpisałem już wczoraj do moich notatek. To jest taka spółka, która odkryła dane geologiczne tego złoża Tannenberg z lat 40. XIX wieku. I ona sobie tak ciągle rośnie od kilku dni. A dzisiaj te obroty na tej spółce są całkiem, całkiem pokaźne. To ma jakieś, nie wiem, podobieństwo struktury geologicznej do tych złóż KGHM-u, czy może taka długoterminowa inwestycja w polski sektor wydobywczy inwestorów z zagranicy. Jak panowie myślą, panie Rafale?
Trudno mi to tak jakby tutaj udzielić jakby satysfakcjonującej pewnie osoby, która zadawała to pytanie odpowiedzi, bo ja nie inwestygowałem jakby jeszcze dokładnie tej spółki, to akurat mój kolega jakby pokrywał nas ten sektor, więc mówię, trudno mi się jakby wypowiedzieć tak, żeby nie wprowadzić jakby widzów jakby w błąd, aczkolwiek powiedziałbym, patrząc na te właśnie bardzo dynamiczne wzrosty, to moim zdaniem jest to jakby istotny znak zapytania, czy oby te wzrosty nie są zbyt, mówiąc wprost, na wyrost, no bo to tak jakby wygląda jednak, że często tego typu projekty okazują się dosyć dużo bardziej, powiedziałbym, złożone, skomplikowane również pod względem prawnym niż na początku.
Mhm. Ale takie trochę spekulacyjne też pan ma na myśli? Czy tutaj trochę tak...
Tak mi się wydaje. Tak, To próbowałem właśnie powiedzieć, że często są to jakby akcje bardzo mocno spekulacyjne i często to bardzo szybkie wzrosty niewiele mają wspólnego w fundamentach, z fundamentami, aczkolwiek w tej konkretnej sytuacji trudno mi się wypowiadać, bo jeszcze sam nie weryfikowałem i nie inwestygowałem dokładnie tego projektu i tej spółki w tym zakresie.
Mhm. Panie dyrektorze, a pan miał okazję któregoś może pięknego dnia rzucić na tę spółkę okiem?
Znaczy spółka oczywiście co jakiś czas tutaj rzuca się w oczy właśnie swoją dynamiką, którą się charakteryzuje dość sporą, tak jak tutaj widać po dzisiejszej sesji, w tym przypadku dynamiką wzrostów. Na pewno szukanie powiązania jakiejś korelacji z KGHM-em, ogólnie z rynkiem no, metali tutaj jest uzasadnione. Przy czym oczywiście tutaj mówimy o zupełnie dwóch innych kategoriach spółek. GreenX spółka z SWIG-u zdecydowanie mniejszej kapitalizacji i przyciągająca inny kapitał. KGHM w tym momencie skupia na sobie uwagę inwestorów zagranicznych, tych, którzy poszukują przede wszystkim możliwości inwestowania w sektor wydobywczy spółki miedziowe. Tutaj biorąc pod uwagę problemy podażowe po między innymi załamaniu się rynku poprzez te problemy różne i strajków w różnych regionach świata, plus w Indonezji zalania kopalni. Tutaj sytuacja samego KGHM-u się poprawiła, natomiast GreenX może przyciągać inwestorów raczej lokalnych i właśnie myślę, że kapitał spekulacyjny to jest to, co w tym momencie mocno tutaj odgrywa swoją rolę w tych dużych wzrostach. W zasadzie dzisiaj nic innego się nie pojawiło, tak sprawdzałem komunikaty, które mogły się pojawić, nic tutaj ponadto nie pojawiło się w wyszukiwaniu, więc wydaje mi się, że to jest kwestia właśnie spekulacyjna i kapitał rodzimy, ten poszukujący być może trochę większych emocji niż inwestorzy działający na KGHM-ie.
No to jakby państwo byli zainteresowani, to proszę sobie poszperać trochę o tej spółce. Prior Mining to jest australijska spółka wydobywcza zarządzająca tym GreenX. Akcje spółki są równolegle notowane w Londynie i Sydney. Debiut tej spółki na naszym rynku był związany z budową kopalni w województwie lubelskim i spółka chce wydobywać tam różne rzeczy, 2000 osób, podobno 10 tysięcy osób zamierza miejsc pracy wykreować. No ciekawy jestem, bo ciągle rzeczywiście, tak jak pan dyrektor mówi, ta spółka się rzuca w oczy. Czy skoro o KGHM-ie była mowa, to dwa słowa temu ciągle rosnącemu naszemu gigantowi poświęcimy, panie Rafale?
Wydaje mi się, że to pewnie jest bardzo oczywiście popularna spółka w ostatnim okresie. No, szczególnie jeżeli spojrzymy, jakby pierwszy rzut oka na wykres, no pokazuje, że tutaj inwestorzy bardzo pozytywnie oceniają perspektywy tej spółki. To już jakby mój przedmówca, jakby omawiając wcześniejszą jakby spółkę, no zwrócił uwagę na to jakby uzasadnienie jakby fundamentalne, te fundamenty, które stoją za tym wzrostem. Tym bardziej, że już domy maklerskie, jakby analitycy sektorowi, którzy przyglądają się spółce KGHM, tam już mamy rekomendacje, które są właśnie w okolicach 200 zł. Także z mojej perspektywy wydaje mi się, że w najbliższym jakby okresie powinna, jakby na pewno ta dynamika wzrostu kursu powinna się w pewnym sensie wypłaszczać. I wydaje mi się, że ten największy ruch spółka KGHM, mówię tutaj oczywiście o ruchu wzrostowym, ma już za sobą. Aczkolwiek w dalszym ciągu, no, są, bym powiedział, jest jakby news flow, który na pewno sprzyja notowaniom spółki KGHM.
Panie dyrektorze, czy PKN Orlen, o którym sobie czasami tutaj wspominamy, a którego kurs rośnie i przekroczył 94 zł. Ciekawy jestem, jak to dziś wyglądało, jak mógłbym Pawła, mojego wydawcę, poprosić o to, żeby tam poklikał chwilę w naszym zasobie spółek, to za chwilę pewnie Państwo to zobaczą. W każdym razie najwyżej od 52 tygodni. To jest Pana zdaniem jakiś opóźniony efekt tego porozumienia z Synthos w sprawie małych reaktorów jądrowych, a może to dlatego, że inwestorzy zaczynają już traktować Orlen jako nie koncern paliwowy, tylko taki multi-utility z ekspozycją na energetykę jądrową.
Znaczy myślę, że tutaj jeszcze też kluczową rolę odgrywa jednak sam gaz, wydobycie i handel gazem ziemnym. No to jest jeden z istotnych czynników, który generuje przychody dla spółki. Natomiast no w tym momencie mamy taką narrację w przypadku KGHM-u, trzycyfrowe notowania. W zasadzie przez długi czas spółka miała trudności z pokonaniem tego oporu, on w okolicach takiej strefy 88-89 zł i w momencie, kiedy ten poziom został pokonany, w zasadzie z takim impetem i wielką dynamiką nastąpił w ciągu kilku sesji wzrost, no i zbliżenie się do tego magicznego poziomu 100 zł. Oczywiście jeszcze tam nam trochę brakuje, natomiast no, czytając tutaj różne i komunikaty, i prasę, jednak się pojawia cały czas ten poziom magiczny 100 zł. W tym momencie Orlen jest na swoim historycznie najwyższym poziomie, jeżeli chodzi oczywiście o kapitalizację, ale też ogólnie ze wszystkich spółek, które kiedykolwiek były notowane na GPW, ma poziom najwyższy, to są okolice 100, w tym momencie 12 miliardów złotych. Natomiast co ciekawe jest w momencie, kiedy spółka faktycznie miała takie dobre predyspozycje do dużej dynamiki wzrostu, czyli została ogłoszona polityka dywidendowa, dywidenda dwucyfrowa w tamtym czasie, to mówimy o notowaniach poniżej 50 zł, czyli 100% od tego czasu niemalże poszła w górę, to kapitału tak mocno nie przyciągało. Ten kapitał dopiero teraz zaczął spółkę zauważać z opóźnieniem, kiedy już te czynniki takie właśnie jak dywidenda, która wciąż jest atrakcyjna, bo przy aktualnej wycenie to wciąż mówimy o stopie dywidendy na poziomie około 6%, czyli wciąż całkiem atrakcyjna. Natomiast dopiero teraz ten napływ kapitału zagranicznego na fali właśnie rotacji też częściowo z banków, które, tak jak zresztą wcześniej wspomniałem, cały czas radzą sobie dobrze, ale mimo wszystko widać, że inne sektory w tym momencie nabierają rozpędu. No i tutaj oczywiście same marże, które są bardzo atrakcyjne, też przyciągają inwestorów, więc jest wiele czynników, które na to wpływają. Natomiast ten poziom 100 zł, to myślę, że to jest taka dość ryzykowna też granica. Tutaj może się pojawiać w najbliższym czasie chęć realizacji tych zysków, które jednak pojawiły się w bardzo krótkim czasie, w ciągu kilku sesji.
No i pan Grzegorz tutaj, nasz stały widz, też zwraca uwagę na to, że na ATH Orlen jest, ale powiem Państwu szczerze, bardzo serdecznie dziękuję Państwu, naszym widzom. Nieocenieni jesteście, bo to Prairie Mining, o którym sobie wspominaliśmy i się tak tutaj zastanawialiśmy z naszymi gośćmi, o co tam tak naprawdę chodzi, to tutaj zarówno Jerome Powell, jak i pan Kleks pisze o tym, że tu chodzi o ogromne odszkodowanie od Skarbu Państwa. Rzeczywiście ja sobie teraz przypomniałem, że tam chodzi o prawie 1,5 miliarda odszkodowania, ponieważ oni oskarżyli Skarb Państwa o blokowanie procesu koncesyjnego. I to o to podobno się tutaj, zdaniem naszych widzów, toczy gra. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu za to, że Państwo tak wnikliwie tutaj słuchają nas. Panowie, porozmawiajmy przez chwilę o... Wiem, że to bardzo wiele osób interesuje, bo rosnąca grupa klientów, także wśród naszych widzów, platformy XTB. Z różne losy tego brokera ostatnio, a teraz odbija. Dużo poniżej tego, do czego przyzwyczaił nas, czyli tego poziomu 90 zł. Czy to wzrost aktywności klientów, czy po prostu takie no październikowe zawirowania wokół tego rodzaju spółki, panie Rafale?
To tutaj jakby pozwolę sobie jakby po pierwsze jakby zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Po pierwsze, spółka będzie publikować wyniki i znamy już jakby wyniki konkurencji spółki plus 500 i tam mieliśmy do czynienia z kwartalnym spadkiem, jeżeli tutaj pamięć mnie myli, 13%. I wydaje mi się, że to, co dzisiaj rynek w ostatnim okresie dyskontował, no to jednak te oczekiwania rynkowe przedstawiają się w ten sposób, że wszyscy no, zwracają uwagę, że jednak była bardzo mała zmienność w ostatnim kwartale na na rynkach, na kluczowych indeksach czy aktywach dla spółki, chociażby jak na złocie, gdzie jednak mieliśmy do czynienia z kontynuacją wcześniejszych trendów lub rynek był częściowo płaski, a to też jakby nie jest tajemnicą, że spółka często jakby najkorzystniejszym takim środowiskiem dla spółki to są właśnie jakby istotna zmiana trendów. Innymi słowy, rynek oczekuje, że ta powiedzmy rentowność klientów spółki będzie na bardzo niskim poziomie, aczkolwiek spółka może zaskoczyć pozytywnie rynek akwizycją nowych klientów, co jest w pewnym sensie bardzo dobrym prognostykiem na kolejne kwartały. Natomiast te słabsze
Panie Rafale, kropka, bo jeszcze pana dyrektora chciałem zapytać o Smyka. Panie dyrektorze, przepraszam bardzo, ale naprawdę pół minuty. Spodziewa się pan dobrego wejścia w rynek?
Znaczy mamy teraz na pewno sprzyjający moment, pomimo że sama spółka, akurat jeżeli chodzi o sektor, w którym działa, no nie jest może tym takim top pick, jeżeli chodzi o inwestorów i myślę, że więcej byłoby oczekiwań do spółek z innych branż, no to niemniej ta posłucha, która jest na rynku IPO, może spowodować, że zainteresowanie tutaj i popyt, zwłaszcza na początku pierwszych godzinach sesji i w pierwszych dniach, może być całkiem, całkiem atrakcyjny.
Wypuszczeni nasi inwestorzy są tych IPO. Bardzo serdecznie dziękuję. Pan Maciej Leścioś i Rafał Grzeszyk byli naszymi gośćmi. Panie Kleksie drogi, Pepco jutro, dobrze? Proszę mi wybaczyć, nie zdążyliśmy. Dziękuję państwu bardzo, do zobaczenia.
Dziękuję, do widzenia.